Siemano, siemano, jestem Vertez, witajcie w kolejnym odcinku z gry Palia, dokładnie tak, gra jest dalej w becie oczywiście, coraz jakieś tutaj bugfixy wlatują, naprawiają rzeczy, u mnie na działce się coraz coś zmienia i słuchajcie, dzisiaj muszę wam powiedzieć, że jak to nagrywam, czyli jak ten odcinek wleci, to prawdopodobnie już teraz jest event w grze, a ja się do tego eventu przygotowuję, gdyż ten event będzie polegał na wydawaniu pieniędzy w grze. Już mam tutaj, zobaczcie, sto czterdzieści jeden tysięcy hajsiku w ekwipunku gotowego na event, to jest wciul dużo jak na tą grę. I jak to Ula krzyczy, i dalej za mało, dokładnie tak. Ile tam Ula wyliczałaś, że potrzebne jest? sto osiemdziesiąt tysięcy pieniędzy jest potrzebne, żeby tam kupić większość rzeczy z eventu, takich, które się przydadzą, gdyż na evencie będzie można kupować itemki, których się nie da skraftować, nie da się ich zdobyć w grze, tak po prostu szukając, wypełniając questy, będą tylko i wyłącznie na evencie, a że nam się gra podoba, to chcemy mieć wszystko unikalne, żeby takie rzeczy właśnie otrzymać, dlatego się przygotowujemy do eventu. Słuchajcie, moja farma się zmieniła. Ostatnio, pamiętacie sobie, leciała taka w prostej linii faremka, teraz ona wygląda tak. Są rzeczy tutaj pomieszane ze sobą, żeby to działało fajnie. Powiem, powiem tyle, jak mam tą farmę zrobioną, to jak widać mam tylko dwa pomidorki niepodlane, bo wszystko się samo podlewa od siebie. Tak, jakoś tutaj to tak działa. I to fajnie funkcjonuje. Mamy godzinę drugą, zaraz będzie szósta. O szóstej wszystkie tutaj plony rosną, także może weźmiemy się za zebranie tego, zanim tutaj zacznę cokolwiek innego kminić, także sobie powyciągam różne nasionka, które mogą mi zejść w międzyczasie. <clears throat> Standardowo zabieram wszystkie, bo wiadomo, jak coś się zniszczy, to w takiej farmie to trochę tru- trudno później zasadzić. Spróbujmy od tych pomidorków. Dobra, pomidor ten się nie zniszczył. Pomidory są na tyle fajne, że mi wytrzymują. O! Mam gościa <laughs> na farmie. Tak, jak już mówiłem, akceptuję do znajomych, także zaakceptowałem i ktoś mnie właśnie tutaj odwiedził i mi podlewa pole. <laughs> Wysotka. Nie masz znajomych? Nie masz? Ej, ja, to ja pozdrawiam. Może pomacham, żeby nie było, że tak po hamuwie sobie chodzę tutaj. <laughs> No i fajnie. Dobra, także co? Pomidory. Pomidory zebrałem, już się tutaj poranek robi. Trzecia, dobra, teraz y, weźmy się za cebulę. Ciekawe, czy zdążę w ogóle. Może zrobię to szybciej, bez takiego gadania i rozkminiania, co się dzieje w okolicy. I poz- pozabieram. Tak, właśnie mówiłem w ostatnim odcinku, że jak się odpowiednio ułoży farmę, to wtedy są odpowiednie rzeczy, perki, które działają na sadzonki obok, dlatego tak to jest fajnie wszystko podlane bez, bez mojej tutaj e, zabawy. Dobra, następnie mam tutaj pszenicę, także sobie wybieram od razu. <clears throat> Będę sadził po zebraniu. Pszenicę akurat mam malutko na farmie, także, także tutaj e, bez jakiejś spiny. Dobra, jak to moje ziemniaki? Jeszcze rosną ziemniaki, tutaj wszystko rośnie, rośnie. Dobra, czyli chyba wszystko zebrałem. To mogę teraz to <clears throat> ładnie, ładnie podlać. To zasadziłem. Jest i Ula! <laughs> Cześć! <laughs> Ale moja farma dzisiaj ma gości normalnie. <clears throat> Jak nigdy. Dobra, lejemy, lejemy, lejemy. Jak się podlewa, to się nie widzi czasu. Jest trzecia trzydzieści cztery. E, to bez spinki się to uda zrobić. Zaraz wam pokażę, jak tutaj zarabiam pieniądze z tego. Takiej właśnie fajnej ilości. O, tu jakiś pomidor do zebrania. Dawaj go. Nie zauważyłem, jest tak ciemno, że nie widać. Takie rzeczy. Jeszcze tutaj zostało do podlania z tych rzeczy, które zasadziłem, bo tak, bo jak się zasadzi, to trzeba podlewać, a normalnie jak przyjdzie godzina szósta, to zobaczycie, że będę miał w sumie dwa pomidory tylko do podlania, z tego co widziałem. O, jest i Fajgres! Cześć! <laughs> On już tutaj chętny na podlewanie był. Zobaczcie, z koneweczką, a tu podlewać praktycznie nie trzeba. <laughs> Dobra, i słuchajcie, ja sobie tutaj zbieram właśnie te rzeczy. Mam tutaj skrzyneczkę obok, gdzie to oczywiście wszystko wyrzucam, jak już tutaj zbiorę. Bardzo wszystkie te moje sadzonki mam tutaj. W tym miejscu standardowo się robi kupa, czyli nawóz i robaki do łowienia. Świecące robaki. Dobra, robaki oczywiście do skrzyni z powrotem wyrzucam. Czy jest coś, co mogę teraz, na co mogę nawóz nanieść? My trochę tego mam, także to od razu możemy nawieść, żeby o godzinie szóstej to już zadziałało. Także proszę bardzo. O, tak się nie ścina. Wszystko zużyłem. Dobra. I tutaj słuchajcie, mam Fajgres odkrył, co się tu dzieje. Tu mam beczki na przetwory, robię tutaj dżemy lub różne inne rzeczy. Tutaj proszę bardzo. Blueberries mi się przerabiają na, na dżemy. Także mogę zebrać, to są z gwiazdką, to odłożę sobie do skrzyni, żeby był zapas na robienie ciast. Też my tutaj właśnie z Ulą robimy ciasta. Z tego idą fajne pieniążki. Do tego są potrzebne dżemy. Jak widzicie, wszędzie mam jabłuszka, bo miałem w pewnym momencie pięć drzewek jabłoni. I mi się tutaj dużo jabłek zebrało. Teraz się w beczkach wszystkie przetwarzają. Plus dorobiłem beczki na te rzeczy, które właśnie wróciły w tej aktualnej farmie. Także tutaj, tutaj ziemniaczki wleciały. O, tutaj mi się skończyły robić cebule. No ale że już właśnie zebrałem, to mogę dorzucić kolejne, żeby się robiły.
Pomidorki. I marcheweczki tutaj wleciały. Mam jakieś marchewki do dorzucenia? Mam jakieś marcheweczki. Tutaj pomidory to mogę dorzucić. Pomidorów mam jeszcze dużo z poprzednich zbiorów. No i dobra, słuchajcie, i sobie tak zbieram wszystko. Dżemy oczywiście odstawiam, z tym, że te, które teraz zebrałem, dżemy jabłkowe mogę sprzedać, gdyż mam zapas właśnie w skrzyni na kolejne rzeczy i tak sobie to wystawiłem. I dwa tysiące siedemset tutaj z tego wszystkiego będzie w przeciągu, nie wiem, dwóch godzin, kiedy tutaj grałem ostatnio, bo miałem przerwę na nagranie yy, Fej Farma. <laughs> Polecam zobaczyć. No i dobra, mamy czwartą czterdzieści pięć. Nie pokazałem jeszcze chałupki, już idę pokazać. Dokładnie. Także pokażę chałupkę w domu, jak to teraz wygląda. To coraz są zmiany. Tutaj, proszę bardzo, taki salonik. Kominkiem. Nawet mam zwierzaczki. Znaczy, dobra, tu mam zwierzaczka. Robala <laughs> latającego. Trofki. Jest mapa. Za... Jeśli zbierzecie odpowiednio dużo skrzynek, takich, takich ukrytych na mapie, to się właśnie odblokowuje mapę danego terenu, gdzie się zbierało takie skrzynie. Tutaj mamy Bahari. Bardzo. <laughs> Brawo mi biją. O, to jest super special motyl. Tak. Unikat, unikat. Sobie lata w tym miejscu. Bardzo, bardzo tak to wygląda. Teraz przechodzimy do kuchni. Też są trofea tutaj różne. Za osiągnięcia jest stolik chlebkiem z rzeczami. Moja mini kuchnia. Jeszcze tutaj inne ryby węgorze. Tak to właśnie wygląda. I mamy kolejną mapę, czyli Klimatel. Tutaj taka, taka pierwsza mapa, na której się zaczyna granie. Również pozbierałem wszystkie skrzynie i coś takiego mamy. No i przechodzimy do sypialni. Oczywiście zwie-, zwierzaczki też muszą być, robale. Dywanik. <laughs> Tak, Ula nadrabia rzeczami, które mam tutaj. Jak, jak porobię więcej, to będzie tutaj więcej rzeczy stało oczywiście. Póki co mało co e, właśnie zajmuję się produkcją mebli. Widać, w sumie mam ósmy poziom. Tak, jak na chłopaka też to mało <laughs> mebli robię, dokładnie tak. A propos tutaj, co mówiłem, że, że, że romansuję z Tish, już mam tutaj od niej plakat za maksymalny poziom romansu, więcej się nie da, dostałem, oraz od Keniaty Piniaty również mam, tak jak mówiłem, dwie osoby można tutaj romansować, co miałem tutaj piny, ale co mówiłem też w ostatnim odcinku, hmm, ciekawe, czy da się romansować z większą ilością osób. Stwierdziłem, że dobra, idę z czekoladkami, słuchajcie, w tripa, może przejdźmy na sam dół i proszę bardzo, zagadałem do Tamali, romans działa, nabija się do wszystkich, do Reta, do Najo, do Giny, do Jela, do Hasjana, do Einara. Wszystkim, którzy, do wszystkich postaci, z którymi da się romansować, to podbiłem i dałem czekoladki i sobie tutaj leci, dzięki czemu będę miał więcej mm, zadań do roboty, a jak mam więcej zadań, to jest więcej nagród, więcej wszystkiego. Także zobaczymy. Jedyny problem, jaki tutaj może być, to właśnie ilość pinów, które da się tutaj wkładać. Oczywiście mogę zdjąć sobie taki pin.
Ale nie wiem, co na to postacie, z którymi aktualnie tam te piny posiadam. Także, także się dzieje, się dzieje. Jest co robić, jest co kminić. Fajna robota. O, za osiem minut w grze, słuchajcie, nastąpi nowy dzień farmy, także zobaczycie, że tutaj praktycznie wszystko będzie podlane w tym układzie. No i część prawdopodobnie już będzie też coś do zebrania, ale głównie chodzi o podlanie, bo wtedy, pamiętacie, musiałem większość podlewać na ostatnim odcinku, a tutaj jest taki fajny układ, że myk, proszę bardzo, wszystko sobie porosło i do podlania mamy, tak jak mówiłem tutaj, pomidorka w tym miejscu i pomidorek w tym miejscu z reguły jest do podlania, a wszystko inne jest dalej podlane. Oczywiście jak zbierzemy i posadzimy coś nowego, typu właśnie to marchewki sobie urosły i tak dalej, to trzeba to wiadomo po posadzeniu podlać, ale chodzi o to, że w takim układzie, jaki tutaj widać, fajnie się wszystko podlewa. Zresztą widzicie te boosty, które są tutaj. <laughs> Także mega fajny układ. Ja pierdzielę, to jest wszystko do zebrania. To zbierałem tylko co poprzedniego dnia, co zbierałem, co zacząłem odcinek, to, to nie porosło. Ja to sobie tutaj na razie zostawię, żeby nie, nie, nie farmić cały ten odcineczek. Jedziemy dalej. Słuchajcie, questy. Porobiłem wszystko, co mogłem. Został mi ten zbagowany quest dla Tish, żeby zakończyć wątek w ogóle tej postaci w danym momencie, żeby dostać tą skrzyneczkę. No cóż, no cóż. Także czekamy na, na rozwój y, sytuacji. Dobra. Jak tam moje rzeczy do gotowania? Bo również tutaj wiadomo można gotować. <laughs> O, do Uli mogę podejść, bo kończy farmę. Tak akurat sobie chciałem zobaczyć, co mam w ekwipunku, żeby ewentualnie na shopping wyskoczyć, na, na ciasta. Okej, Ula zrobiła shopping. To idziemy odwiedzić Ulę. Myk, Vertina, visit. O nie, o dobra. <laughs> Nie, nie, mówiłem o nie, bo myślałem, że znowu mi się ta ziemia nie załaduje i będę biegał w powietrzu. <laughs> O, tutaj u Uli farma. Ten sam układzik mamy, żeby wiadomo, było wszystko git. Też nie taki sam układzik, bo Ula posadziła sobie bawełnę w kilku miejscach. Dokładnie, ja nie potrzebuję w sumie, ale będę potrzebował, żeby craftować tam rzeczy różne, te, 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 z mebelków. No, Ula potrzebuje, bo craftuje meble, ja póki co nie, ale będę musiał parę rzeczy tutaj zmienić, to też będę mógł sobie dalej craftować meble. Jak najbardziej, także Uli to tak wygląda, zobaczcie przed wejściem.
Fontanna. Tak, takie wykminione wejście, tutaj dywan, takie, taki, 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 nie wiem jak to nazwać. <laughs> Wycieraczka. No dróżka, dróżka. Ale patrzcie, jaka tutaj się profeska dzieje. Pójdźmy najpierw do kuchni. Wszystko wybajeżone, tutaj powystawiane. Tutaj ciacho najlepsze w grze. Proszę bardzo, potrawy, bo jak się ugotuje potrawę, która ma gwiazdkę, to właśnie, co widzicie zresztą w moim ekwipunku na dole, to można te potrawy posadzić. Właśnie tak na stołach tutaj porozstawiane elegancko tutaj. Miliard nagród różnych, również mapa, motylas, taki tutaj kwi- kwiatuszki, takie rzeczy, dywanik, kolejny pokój, kolejny salon tutaj. <clears throat> No, jak widać, jak się, jak się robi rzeczy do domu, to domki potrafią wyglądać o, o wiele ładniej. <laughs> No i sypialnia. No za sypialną, za, za sypialnią skąpiona łazieneczka z wanną. <laughs> Tak to właśnie. Belek jest na zewnątrz, tak, tak, tak. Ja pamiętam, że go z kuchni widać. O, tutaj, tutaj. Proszę bardzo, jest kibelek. <laughs> Kurtkę mam. Okej. Ja to par parkour. Tutaj przepalarnia, takie rzeczy. Tak to Uli właśnie wygląda. No i cacy. <laughs> No dobra, to co, gotowanko? Pichcenie? Idziemy pichcić. A możemy to ciacho zrobić. Zobaczycie kooperację na najwyższym poziomie. Chodzimy, każdy wie, co ma robić. <laughs> Bez gadania. Także dla mnie tutaj na początek trzy sztuki słodkich liści. Tak, Ula na początku tutaj zrobiła liście, po tym właśnie potrzebne rzeczy do zrobienia ciasta. Nie pamiętam, ile zrobiłem od gadania. No nic, najwyżej zabraknie. No i teraz ja właśnie gotuję to ciacho, które tam Ula przygotowała. Trzy sz... <laughs> Tak, muszę trzy sztuki zrobić tego. Ula w tym czasie właśnie tam e, kmini, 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 kmini tam właśnie polewę, tak? Frosting to polewa, czy co to? Krem. Krem do ciasta, a polewy będą zaraz, jak się ciasto upichci. O, właśnie Ula robi polewę z dżemów jabłkowych.
I tak, taką kooperację tutaj właśnie e, przy tym mamy. <laughs> Każdy coś od siebie wrzuci i mamy wspólny na końcu standardowo e, drop. A tutaj podorzucam, co Ula zrobiła. Proszę bardzo. I trzeci raz i proszę bardzo. Mamy, mamy ciacho. O, nawet dostałem medale. <laughs> Takie rzeczy. No i te ciacha my w sumie sprzedajemy. Tak, tyle razem ugotowaliśmy. <laughs> Te ciacha później oczywiście sprzedaję, bo z tego są naprawdę fajne pieniądze. O wiele bardziej się opłaca niż sprzedawanie samych jabłek, czy tam jagódek, czy słoików później przerobionych. Lepiej zrobić ciasto, bo z tego jest fajny profit. dziewięćset czterdzieści dwa. O, czekaj, otworzyłem karty, gdzie te ciacha tutaj? O, dziewięćset czterdzieści dwa golda za, za takie jedno szybko, szy-, szybkie gotowanko. No i cacy. Dobra, ja sobie ruszę w miasto, żeby to nie był odcinek sam w sumie tutaj z bazy, ale i tak to miały być przygotowania do eventu, także jak widzicie, tak się przygotowujemy, że robimy ciasta, sprzedajemy tutaj są różne zbiory, przetwory, a event już jutro, czyli jak to oglądacie dzisiaj, przynajmniej z tego co słyszeliśmy. I z eventu oczywiście też, też coś nagram, ale miejcie na uwadze to, że jak to oglądacie, to event już może w Palii trwać. Dobra, ja dzisiaj z nikim nie gadałem, a już trochę pograłem dzisiaj w Palię, także idę pogadać, bo oni już coś zaczęli mówić o tym evencie. <laughs> Dobra, pogadam sobie standardowo ze wszystkimi, którzy są pod ręką.
Hitting the stacks again?
Zaczynamy od pani bibliotekarki, która jak zwykle jest odklejona. Dobra. Klikam, teraz zapytałem, co chciałaby dostać, bo też prezenty, pamiętacie, tutaj się rozdaje.
Fare thee well, fellow knowledge seeker.
Dobra, czy, czy moja dziewczyna jest już w pracy? Nie ma jej. No to nie pogadamy, sorry. Oni, z nim już nie muszę gadać, bo z nim mam już wszystko na sto procent wykonane. Także nic się nie dowiem.
Another day, another chance for freedom.
Zeki, pan sprzedawca. Wiesz coś o evencie? Czy nic nie powiesz, bo będziemy płacili komuś innemu niż tobie? <laughs> Mm.
Um.
Pogadana zwykła. Dobra, co chciałbyś dostać? Tak, tak.
I'll see you soon, all right?
No tak, tak, do niego się będzie chodzić. <laughs> No tak, tak.
You brighten even the darkest of hours.
Mhm. Dobra, dobra. Mhm. Tak, jak już mówiłem, filtrowanie, filtrowanie, <laughs> flirtowanie mam ze wszystkimi odpalone, także, także sobie tutaj flirtuję ze wszystkimi, a co?
Ah, until we meet again.
Jak można, to tak działam. Gościu od profitów, od wszystkiego jestem. <laughs> Red, dzień dobry.
Prepare to be dazzled.
O, nie zapytałem o prezent od tamtego, dobra.
Oh.
Z Redem mam już wszystko na maksa, także z nim, z nim nie muszę czatować, ale on coś może wiedzieć o evencie, także zagadamy.
Huh? Mm.
<laughs> Tak, będzie miał stoisko, ale nic mi tutaj nie powiedział.
You are gonna miss me so much.
Nie kocha mnie jeszcze. <laughs> Tak. Tak, bo to chłopak kuli. W grze. <laughs> Dobra, chodźmy do Sifu. Nie ma Sifu, no to sobie narzędzia naprawię. A co? pięćdziesiąt dziewięć naprawione. Szybciej i wygodniej niż w kowadle w domu. O, piniata już pewnie w pracy. Jest piniata. Ja ma piniata.
Let's get matching shark tooth necklaces.
<laughs> Nie mówi o evencie, no wiesz co?
Yes.
Dobra.
Guess I can go back to doing other. You're lucky being charming isn't illegal.
Okej.
Try not to get strangled out there.
Chodźmy do pana burmistrza. Mister burmistrzu. Nie macie. Śpisz, gałganie? Że śpi. No on w biurze śpi, no co za typiarz. Ja mu tu robię wjazd, słuchajcie. Myk. Co to za spanie? Kurde.
Wonderful to see you again.
Co byś chciał na prezent? Przeklikuję to, bo i tak da się sprawdzić. O nie, on się przesuwa! <laughs>
And remember, if Eshe asks,
Tak, tak, tak. I talenie. Oż, oż, myślałem, że się nie załaduje. Dobra. Idziemy balkonem. Jak jest tu Esza, czy nie ma tu Eszy? Jest tu Esza w biurze, okej. Teraz to się kręci gdzieś poza. Może ty coś wiesz o evencie.
I do what I can, but I am only one woman.
<laughs>
Mm. If you need aid,
A Szurę mam te, też na maksa, także nie muszę gadać. Chyba że coś wie. Lecimy, o, idzie Tish. Ilo, coś o evencie?
Oh, you look so cute today.
<laughs> Nope, standardowy tekst leci.
Oh. Oh. Oh.
Pyk, pogadane, to co chcesz na prezent?
Huh? I could just wrap you up in a little bow.
Dobrze, to jest z Bahari. O, widzę, Ashura ucieka. Uj. Gdzie pędzisz?
Have a moment. Mm. Mm.
Ech, też nic się nie dowiedziałem. Dobra, przeklikam, o co chodzi, znaczy co byś chciał na prezent, już pokazuję, dlaczego to przeklikuję, a nie sobie słucham.
Stay safe, friend.
W tym momencie jak klikam, to on mi tutaj właśnie mówił, że chce trout dinner. Bardzo w tym miejscu widać zachcianki. Także dobra, właśnie ciebie miałem zapytać. Co byś chciał, bo uciekłem, nie pogadałem.
I want to hear everything about you.
<laughs> A, dla Tish coś, okej.
They say absence makes the heart.
Nie dla siebie. No ładnie, no ładnie. Dobra, ja sobie Uzika masła trochę dokupię. No jest, jest, już gad- gadaliśmy. Dobra, dziesięć masła sobie kupiłem. Jajek mi brakowało z tego, co kojarzę ostatnio. dziesięć sztuk sobie kupię, mąki też sobie dokupię. Wiecie, takie rzeczy potrzebne do tych ciast. Może i trochę wydam, ale to się zwraca ta inwestycja. No, Uli się najbardziej zwraca, to Ula większość kupuje, ale tak wiecie, zapasowo wolę kupić, bo czasami jest taki bug przy wspólnym pichceniu, że się, że się Ula na przykład blokuje i ja muszę wszystko wtedy robić. Także wolę mieć taki tutaj zapas przy sobie, żeby właśnie, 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 właśnie móc ratować sytuację, żeby nie spalić przepisu. Dokładnie tak. No jak widzicie, tak tutaj zabawa wygląda. Już wracam do domku. Już mogę bez patrzenia na mapę. <laughs> Nie tak jak na początku. Ojej, w którą stronę, coś tam. Halo, co się dzieje? <laughs> Takie rzeczy. Dobra, od razu te ciacha wystawię na sprzedaż. Zaraz tą farmą zajmę. Pym, pym. Dziękuję za wczytanie mnie. Ładnie się wczytało. Polamy nasz sklepik. No i ciacha wystawiam. Niech się tutaj sprzedają ładnie. A do skrzynki już pochowam moje tutaj zakupy. Bardzo pięknie. Do ratowania sytuacji jak najbardziej. O, żelazo mi się przepaliło. dziewiętnaście. Dobra, pięknie. Przepalone. No i cacy. No dobra, słuchajcie, dłużej nie będę nagrywał, bo to w sumie taki, tak bardziej informacyjnie było, że, że tutaj event się zaczął. Możecie wbijać, jutro będzie film prawdopodobnie z samego eventu, naszych zakupów tutaj. To jak tam można zdobyć. Hol zakupowy w Pali będzie, dokładnie tak. <laughs> Ale już teraz będę nagrywał. Kurde, to miałem tak, takiego fajnego questa, tylko go nie nagrałem, bo, bo sobie grałem. Nie spodziewałem się, że tam będą cutscenki, specjalne rzeczy, ale było przyjęcie do miasta w ogóle. Z tym szepem, co mówiłem, także faj, fajny questik. No, dlatego jak coś się będzie działo, to teraz będę odpalał nagrywanie i nagrywał takie rzeczy. Także dobra, ja teraz już będę kończył. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego. Na razie, cześć, żółwik, yo! Woo!